Wszystkie klacze znajdują się w maszynie startowej i ruszyły. Na prowadzenie wyszła Ernera, ale już do przodu przesuwa się Elżbietka i ona jest na prowadzeniu. Elżbietka galopuje jako pierwsza, na drugiej pozycji Folia, trzecia jest Mansarda, czwarta Ernera, na piątym miejscu Tarcza, szósta Fajanka, siódma Glorietta i w odstępie Aga. Elżbietka pod Januszem Kozłowskim, który w sobotę miał imieniny, jest na prowadzeniu. Na drugim miejscu galopuje Folia, ale już dużym kołem na drugie miejsce przeszła Mansarda. Elżbietka, Mansarda, Folia, Ernera, Tarcza, Fajanka, Glorietta i w odstępie Aga. Mansarda zbliża się do prowadzącej Elżbietki. Elżbietka z Mansardą wyprowadzą stawkę na prostą finiszową. Elżbietka z Mansardą. Mansarda idzie największym kołem. Elżbietka, Elżbietka Mansarda, Elżbietka Mansarda. Poszła Folia. Elżbietka Mansarda, Folia. Elżbietka z Mansardą. Mansarda. Mansarda wysuwa się na prowadzenie. Mansarda, Elżbietka i Folia. Folia z Elżbietką, Folia z Elżbietką, Folia Elżbietka. Folia Elżbietka. Folia i Elżbietka walczą o zwycięstwo. Folia, Folia jest pierwsza. Folia, Elżbietka, Mansarda. I polem idzie Fajanka. Folia, Folia utrzymuje prowadzenie. Folia, Folia jest pierwsza. Folia, Folia zwycięża, druga jest Elżbietka, trzecie miejsce zajmuje Fajanka, czwarte Mansarda, piąte Glorietta, szóste Tarcza, siódme Aga i ostatnia jest Ernera.